No tak pomagam gołąbkom miejskim i tak chciałam taką historię opowiedzieć hodowcom. No bo ojejku, co tam za kłótnia, tam chlebek, chlebek i o chlebek się tak kłócą, ktoś rzucił. I tak, no ptaki to jest piękna sprawa, no to jest jednak stworzenie, które żyje blisko nas. Zdarzają się gołąbeczki pocztowe w miejskich stadach, no bo przecież idą wiadomo do swoich i tam, gdzie jest jakieś jedzenie. O, kochani, no jak na zamówienie zjawił się właśnie tutaj też gołąbeczek z lotów. Tu, śliczny taki rudy gołąbek, tu nawet mówili, że to on może pochodzić, no ktoś tam już od gołąbków, kurczę, już zapomniałam, jakie to pochodzenie. On ma, kochani, obrączkę, rudy ileś tam, że on może mieć takie pochodzenie. On ma obrączkę z 2012 roku i teraz tak, kontaktowałam się z oddziałem, ale już nie można namierzyć właściciela, jeżeli, bo ten oddział w ogóle, tam były zmiany. Patrzcie, on tylko zostanie. <laughs> Tam były zmiany, no to przy okazji te gołąbeczki miejskie, jakie mają te nóżki, po pergolach chodzą i to właśnie przeważnie to ratuje, jak mają już tak zaplątane w sznurki, jak się uda złapać. Ale fajnie, że się zjawił ten lotnik, to przy okazji właśnie opowiem taką historię innego lotnika, ale już tego też, że to jest z 2012 roku gołąbek i ten oddział, tam jakieś były przemeblowania, także no nie można namierzyć właściciela. Nawet była propozycja, tylko właśnie nie wiem, czy to w sprawie tego gołąbka, ale z któregoś oddziału, nawet na koszt oddziału można było wysłać gołąbka do tamtego miasta, że może by sam odnalazł swój gołębnik, ale kochani, no 2012 rok, więc różne przypuszczenia, że obrączkę ktoś założył starą, że on gdzieś tam w rozpłodzie był gołąbeczek. On jest taki naprawdę ładny, rudasek, taki dumny gołąbeczek, jak tak ładnie chodził. No wiadomo, zima to trochę też schudnie. Miał z nóżką problem na chwilkę, tylko wtedy trafił do mnie. Wysypany był od piórojadów i właśnie taka historia. Ale ja tutaj opowiem historię innego gołąbka z lotów, który po prostu świeżo po lotach, z tymi z tipesem i tak dalej. I jego dzwoniłam do hodowcy, no bo był oczywiście numer. I tamten gołąbek, wyobraźcie sobie, że Od miejsca, do którego powinien wrócić, był no, jakieś 40 kilometrów. Ja wzięłam tego gołąbka na tydzień. Przez tydzień go trzymałam, wzmocnił się gołąbeczek i odwiozłam go 20 kilometrów w kierunku jego domu. W kierunku jego, tam gdzie rozmawiałam z hodowcą, umówiłam się tak z hodowcą. Hodowca miał nadzieję, że gołąbeczek wróci. No i kochani, ja już taka, wiecie, chodziłam do tych miejskich gołąbków, ani nie wrócił tam do hodowcy, ani nie wrócił na to miejsce. I tak mówię, kurczę, no wywiozłam go tam lasy po drodze, to może go jakiś drapieżnik złapał. Ale od razu było widać, że ten gołąbeczek nie ma w ogóle zamiaru lecieć prosto do domu, bo tak jak się wypuszcza i on gdzieś tam już leci szybciutko. No tu cały czas pokazuję tego lotnika, Rudaska. Jak się wypuści, to od razu widać, że to jest chęć powrotu, no tak gdzieś, gdziekolwiek, a on tak sobie usiadł. To takie było miejsce takie, no poza miastem, spokojne. I co się okazało? Po około tygodniu spotkałam go ponownie w moim mieście, czyli wrócił te 20 kilometrów, wrócił na to miejsce, w którym był. Nie wrócił do hodowcy. I teraz tak. Więc ponownie złapałam gołąbeczka, no bo doszłam do wniosku, że skoro tydzień go nie widziałam, nie wiadomo jak mu ten powrót tam przebiegał, to jeszcze niech się u mnie wzmocni. I kochani, on no to nie po tygodniu, no 2 czy 3 dni był u mnie, wypuściłam go z okna, z parapetu. I wyobraźcie sobie, że ten gołąbek wrócił na to miejsce z powrotem, no on pod stokrotką urzędował, tak powiem. Z powrotem, gołąbki pocztowe to są takie śmiałe, one tak już w ogóle bliziutko podchodzą, o. Niech się zaprezentuje ten gołąbeczek 2012. No i wracając do tej historii, to właśnie no pod stokrotką, czyli tak, te 20 kilometrów nie poleciał gołąbeczek pocztowy do domku, wrócił się pod tą stokrotkę. I po 2 czy 3 dniach, jak ja puściłam ze swojego okna, no to nie wiem jaka to odległość, ale no mógł równie dobrze zostać na moim terenie, jeżeli już, ale nie. Z powrotem wrócił pod stokrotkę. No już go nie widzę, więc albo wrócił do domku, no raczej pewnie nie, bo myślę, że może hodowca by zadzwonił. No chociaż też niekoniecznie. Albo gołąbeczek wrócił do domku, no albo ktoś złapał, jak to wiecie, no też do rozpłodu, czy jak. Ale to jest taka historia pokazująca, że no, jak sobie taki lotnik radzi, to też no, na przykład ja go nie łapię, bo no, nie ma potrzeby. No. Nie ma potrzeby, jak sobie radzi. Wybrał sobie jakieś miejsce, bo to jest różnie, no jest ranny, nie może wrócić. Jest różnie, ale nieraz po prostu no, gołąbeczek wybiera takie sobie inne życie. Nie w gołębniku.
I tak właśnie chciałam opowiedzieć taką historię. No, to jest historia taka, ale to kochani, no fajnie, bo jak na życzenie właśnie ten lotnik 2012 obrączka tutaj się też pokazał. O, weteran. No nie wygląda chyba na takiego gołąbka, który by był z 2012 roku. Może to była stara obrączka, no trudno powiedzieć. I z takich historii gołąbkowych mam też taką targusię wykopioną z targu. I tam też nie można ustalić już hodowcy, ponieważ ten pan, którego namierzyłam, którego to była obrączka, to powiedział, że dał takiemu młodemu człowiekowi obrączki, on już tych gołąbków nie lotuje. No, a tutaj o, taki piękny, piękny lotnik. Dobra. To jeszcze na koniec filmu się przyjrzałam, że jest tu też taki gołąbeczek z czerwoną obrączką, który też już tu sporo czasu jest. Też już sporo czasu jest. No ale teraz nóżki zasłonięte, nie widać, który to. Ale może było go wcześniej widać na filmie. O, tutaj rocznik 2012. Może go było wcześniej widać na filmie. O, jest, jest, jest tu. Tu jest ten z czerwoną obrączką. No, też nie wiadomo. Ciekawe są te historie. No to jest tak jak dowód osobisty i to jest, ja mówię, no obrączka, gołąbek pocztowy, to jest przywłaszczyć sobie gołąbka pocztowego, to tak jak no w zasadzie samochód czyjś, bo to jest taka tablica rejestracyjna. Nie wiem, no. No chyba że gołąbek zostaje w czyimś gołąbniku i chętnie. <laughs> No. To ja już tego tematu to nie będę poruszać. W każdym bądź razie jak gołąbek sobie radzi i tutaj też jak no, część osób to w ogóle nie wie, że gołąbeczki pocztowe, że mają obrączkę, że zaglądają nieraz tylko na chwilę, a szczególnie jak są loty, to warto wesprzeć takiego gołąbka. A ten z kolei gołąbeczek też ciekawy. Ciekawy przypadek, bardzo daleko się trzyma. Ja myślałam, że on ma po prostu z oczami jakąś poważną chorobę, a on musiał w pergoli, pooblepiały mu się te oczka i on tak chodzi już od wiosny. Od wiosny takie miał te oczy, więc tam mu się coś poprzylepiało. Nie da rady go złapać, ale widzę go już właśnie. Myślałam na początku, że czy to ospa, czy jakaś ornitoza, czy... No, ale nie, on pewnie w pergoli właśnie. No i już kończę, bo już będzie za długi ten film.